Znowu okazało się, że Nintendo miało rację i niestety potwierdziło się także, że jako gracze jesteśmy w stanie zaakceptować naprawdę wszystko. Do tych smutnych wniosków dojść można w bardzo prosty sposób. Wystarczy spojrzeć na to, jak sprzedażowo radzi sobie najbardziej kontrowersyjna gra, w cudzysłowie oczywiście, jaka została udostępniona na Switcha drugiego. Chodzi oczywiście o Nintendo Switch 2 Welcome Tour, prosty tutorial pokazujący i wyjaśniający możliwości konsoli, który Japończycy postanowili sprzedawać za niemal 40 zł. I choć wokół produkcji było sporo zamieszania, zazwyczaj tego typu przewodniki są po prostu udostępniane za darmo, patrz Astro's Playroom na PlayStation 5, to i tak okazała się ona sporym komercyjnym sukcesem. Widać to po liście aktualnych bestsellerów na Switchu 2. W momencie nagrywania tego materiału jest to bowiem trzecia najlepiej sprzedająca się gra na całym systemie. Ustępuje popularnością jedynie Mario Kart World oraz płatnemu upgrade'owi ostatniej Zeldy, która poprawia graficznie produkcję pod możliwości nowej konsoli. Wysoka pozycja Welcome Tour dziwi tym bardziej, że aby w ogóle ukończyć ten tutorial, nie wystarczy posiadanie samej konsoli oraz gry. Trzeba dokupić także kamerę kosztującą 259 zł, a także posiadać telewizor obsługujący 4K. Bez tego tytuł wprawdzie odpalicie, ale nie zobaczycie wszystkiego, co ma do zaoferowania. Część demek i minigierek będzie po prostu niedostępna. Praktyka dziwna, wręcz antykonsumencka, ale niestety widać, wielu kompletnie to nie przeszkadza.